Siemka, to eMKa, witam was w kolejnym odcinku z Darkorbit. Dzisiaj sobie odbierzemy nowy statek, podobno nowy. Tak to jest napisane. Załatwiłem sobie licencję bojową, nie obraźcie się. Trochę tego odebraliśmy, bo to wiecie, są te wszystkie nagrody tutaj. Możemy zresztą przeczytać, co tam dostaliśmy. Co my tutaj mamy? O, co? piętnaście tego oleju, jedno rude wysadzania, sto, sto tych rakietek zamrażających, dziesięć tysięcy białki, dziesięć tysięcy R S B, trzy tysiące tej amunicji, yy, która tam bije sześć i pół raza yy, w alienki, a razy cztery w graczy. pięćdziesiąt jakiś regulator wiązki aksjonowej, to coś tam do montowni, do końca wiem co to jest. Wzmacniacz osłon, dziesięć godzin, to jest dwadzieścia pięć procent. Dalej osiem tysięcy, sześć tysięcy raczej białki, jeden tysiąc tej lepszej alieny, pięć oleju, tysiąc pięćset białki, pięć tysięcy tej lepszej, pięć tysięcy białki, dziesięć oleju, pięćdziesiąt, znowu tej regulator wiązki aksjonowej, jedno wysadzanie, pięć tysięcy R S B, dwadzieścia tysięcy rakiet tych U B R, o, dwadzieścia tysięcy tych czerwonych rakiet, jednego Zefira, no to zaraz go sprawdzimy, no i znowu tych e, regulatorów sto. Czyli całkiem sporo rzeczy z tego było. No oczywiście nie, nie będę was namawiał do kupna, bo to i tak już będzie raczej po czasie. No, więc tutaj jeszcze to spróbuję sobie zrobić dzisiaj. Tych dwieście hajsów to sobie już dam spokój. Dwie rzeczy, no, osiem tysięcy. Też tyle krystalonów miałbym walić dla ośmiu tysięcy, a tutaj tylko dziesięć oleju jest. Mm. Nie chce mi się, po prostu nie chce mi się tego. To ja bym musiał to niesamowicie mucić. Dzisiaj chyba jest ostatni dzień tej przepustki, yy, kiedy to nagrywam oczywiście. Yy, a tutaj jest jakiś taki dziwny, płonący ślad. Co to jest? Yy, a może to po prostu jest też do użycia, tylko... Yy, a ile tej amunicji? pięć tysięcy. No bym mógł to dokończyć, te pięć tysięcy amunicji, no może nawet spoko będzie, więc... Yy, czemu by nie, prawda? Czemu by nie? No nie wiem, to jeszcze spróbuję zrobić, a teraz sobie y, spróbujmy przetestować Zefira. W ogóle nie wiem, jak on działa dokładnie, jakieś tam ma y, umiejętności, zaraz sobie to sprawdzimy. Y, możemy na niego też wszystko wrzucić po prostu i, y, i w ten sposób go przetestować. Y, gdzie jest Zefirek?
Hmm, jest tutaj. Yy. O i teraz... Aha. O tak, tak to się robiło. Dodawało się do ulubionych. I wtedy one tam były, tak? Jakoś tak. Zaraz sprawdźmy. Jak jest ulubiony, to chyba tutaj wtedy jest do wyboru. Tak, jest. Dobra. No to teraz... Co ten Zefirek może mieć w ogóle? Zobaczmy sobie tutaj yy, jego skille. Tutaj będzie coś napisane? Tutaj nie ma. Czy ma jakieś skille pasywne? Hmm. Coś on tam miał chyba. Yy, w ogóle aktywuj. A czekajcie, tutaj Citadela? A nie, tutaj też nie ma Citadela rozpisanego. Mm, no dobra. No to zarządzaj. Yy, laserów ma tutaj dwanaście, tak? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. A, generatorki moduły ulepszające statek. W ogóle mogę coś tu wcisnąć, zaraz zobaczymy. Bo moduły jakieś mam. Yy, chyba... A właśnie, nie wejdą. Niestety. Ale tutaj widzę, że dla Solasa wchodzi. Kurde, ten Solas to teraz musi być fajny. No nic, yy, po prostu sobie wyciągnę wszystko z Aegisa. Czemu by nie? Przerzucę wszystko na ten statek. No i sobie wtedy zobaczymy do, dopiero, yy, jak to będzie wyglądać. Czyli teraz tak, Aegis tutaj, pyk, zarządzaj. Yy, no dobra, to ja sobie to wszystko powyciągam, poukładam i wtedy zobaczymy. No dobra, mamy już uzbrojonego Zefirka. W sumie teraz jestem ciekawy. Są jakieś ładunki rozpędu, co daje nam, yy, yy, że gdy rozpęd nie jest aktywny, zwiększa zasięg o pięć jednostek za każdy dostępny ładunek. Gdy rozpęd zostanie aktywowany, każdy ładunek zapewnia półtora procent prędkości statku max siedemset pięćdziesiąt na dwadzieścia sekund. Tutaj mamy prędkość trzysta sześćdziesiąt, prawda? Zaraz zobaczymy, czy to prawda. Zobaczcie, jak zabijamy te alienki, to dostajemy po jednym ładunku rozpędu, prawda? Mamy też drugi skill oczywiście. To jest jakaś salwa. Zaraz możemy też to sprawdzić. Z dwójeczki. O. Salwa, która będzie powodowała takie wybuchy. A, tylko bym musiał chyba peta wyłączyć, bo będzie mi wszystko rozwalał dziad jeden. O, już. Dobra. Jakaś salwa, która powoduje serię wybuchów. I teraz, yy, kiedy mogę tego użyć? O, teraz.
O, widzieliście? Podkłada trzy takie miny, które po aktywacji następują trzy eksplozje, które tworzą y, formację w kształcie trójkąta na, na, za namierzonym N P C. Każda eksplozja zadaje dwadzieścia tysięcy obrażeń. Obszar dotknięty więcej niż jedną eksplozją odnosi łącznie obrażenia y, z tych wszystkich, znaczy no, z eksplozji, w których był obszarze, czyli maksymalnie sześćdziesiąt tysięcy. Tylko beznadzieja, bo to mogę użyć raz na ym, dziesięć minut. To jest takie, można powiedzieć, trochę darmowe kamikadze, ym, ale, ale właśnie, ten cooldown tu jest y, bardzo duży, y, więc nie wiem, czy mi się to do końca podoba. Wiem na pewno, że <laughs> Zephyr będzie e, niestety e, dobrym statkiem tutaj na, na boty. Dlaczego? No bo przecież z każdym e, ładunkiem rozpędu zwiększa nam się zasięg e, ataku o pięć, prawda? No to wiadomo, boty będą mogły sobie z większej odległości strzelać do alienów. Ale też nie tylko, bo e, będzie na takim Zephyrze łatwiej kręcić po prostu alienki, prawda? Jeśli każdy ładunek daje nam e, większy zasięg z, z tych ataków, e, no to co to nam daje też? No, że łatwiej właśnie będzie nam kręcić, e, łatwiej unikać, ale czy ten statek ma jakieś super zastosowanie, to no nie wydaje mi się. No bo w sumie nie jest jakiś super pancerny. Ym, dużo tutaj jakoś super życia nie mamy. Ym, też dwanaście tam laserów ma. Y, czy ma w ogóle jakiś y, bonus y, do damage'a? Tego nie wiem. Musiałbym sprawdzić. Hmm, czy w ogóle tutaj będzie napisane gdzieś coś o nim? E, nie. Ale gdzieś tam powinno być yy, na wiki. Z Zephyr. Jest tutaj. No i oczywiście zaraz możemy jeszcze przetestować sobie ten e, speed, bo już mamy w sumie naładowany. E, w sumie tutaj to chyba nie gaśnie. E, tyle dobrze, co mogę sobie tak daleko to kręcić. E, ten speed chyba nie gaśnie. W sensie tutaj nie tracą się te ładunki. Może chwilę poczekać, zobaczyć, czy e, będziemy tracić te ładunki. E, zobaczmy, co tutaj mamy. Ech, tak, to wiemy. Mm, tak.
E, o. This ability cannot be activated with zero. E, tak, e, ta e, nie ma cooldownów podobno. Ta umiejka podobno nie ma cooldownów. E, to jest ciekawe w takim razie. No ale przez dwadzieścia sekund, dwadzieścia alienów byśmy musieli znowu zrobić i znowu byśmy mieli takiego maksymalnego speeda. No niby może da się zrobić, nie? Na jakichś tam małych mapkach. No nieważne. Ym, ym, o, Spearhead może mu to wyłączyć. Yy, tak, te trzy eksplozje. Yy, tak, tak. Damage is done. Tak, wiadomo. This is the ultimate N P C fighting ship as it gains additional benefits for destroying them. Ale no, co tu jest takiego super, jeśli to tylko tak naprawdę zasięg nam zwiększa, prawda? Um, mm, no, to na pewno, chociaż właśnie z tej strony naładowanie sobie tego może być dużą przewagą w P V P, no ale jeśli kogoś gonimy, prawda? No, no niby uciec też można, prawda? No przecież nie mówię, że nie. No ale chodzi o takie już, że polowanie, do polowania P V P, to co ten Zephyr takiego ma, no to można dokładnie ten rozpęd wykorzystać do tego, żeby po prostu kogoś, no żeby nie miał po prostu jak uciec, prawda? dwadzieścia sekund, przez dwadzieścia sekund to nie jeden raz zginąłem w dużo krótszym czasie tutaj w Darkorbit, kiedy, od kiedy zaczęła się walka, czasami nawet dziesięć sekund, jak mi ktoś potężną salwę sprzedał, więc czemu by nie, prawda? To zapewnia procentowy wzrost prędkości, więc też nie jest takie super overpower, że ktoś będzie nas na czołgu przeganiał, więc to tyle dobrze. No ale jak ma napędy, no i troszkę jednak laserków włożonych, to może mocno zaboleć e, taka akcja, tym bardziej, że teraz, no wiadomo, osłonki to nie problem, żeby sobie zrobić, więc yy, nowi gracze mogą w sumie cierpieć od Zephyra e, na takim typowym P V P. Nie wiem, co tu jeszcze powiedzieć, no trochę się zawiodłem na tym statku, bo, bo takie jedyne jego zastosowanie to właśnie widzę pod, pod P V P. E, takie, wiecie, solo, solo e, bicie się. A tak to to No co to, to nam daje? No to tylko działa na N P C-ty i dziesięć minut cooldown ma aż. W ogóle nie wiem, czy on ma jakieś tutaj procentowe buffy, chyba nie. Chyba nie. Też laserów ma dwanaście. Więc też nie jakoś super. Życia też nie ma za dużo. Może jakieś tutaj info inne jest. Nie. Zefirek. Nie. No nic, no. W takim razie to chyba tyle z tego, co tam pooglądaliśmy. Zobaczmy sobie teraz na, na sercu, czyli po prostu mam same napędy powkładane, oczywiście ulepszone tam z problem. trzysta sześćdziesiąt prędkość mam tylko? Na pewno mam tam same napędy powkładane. A ile tutaj mam? Ej, ja chyba napędów nie włożyłem. Ojej. Zaraz je włożymy. Tam powinno być czterysta pięćdziesiąt przecież. Ej, dobra, zarządzaj. Coś mi się... A, aha, no pewnie. Włożyłem dwa razy osłonki. E, tutaj są lasery, tu są osłonki. Dobra, to tutaj... Tutaj powinny być napędy. Okej. Są teraz napędy, to teraz, teraz to powinno lepiej działać. Oby nam tych staków nie zżarło, bo będziemy musieli jeszcze raz je nabijać. A nie chciałbym. Teraz kurde, ale szczurki już są tak mało warte, że je w kalendarzyku rozdają. To jest dobre. Dobra. O nie! Skasowało nam ładunki rozpędu. No to wybaczcie, ale musimy szybko rozwalić dwadzieścia alienów. O, nie będzie to długo trwało. E, pięćset pięćdziesiąt dwa speed. No dobra. E, w takim razie e, dwadzieścia ładunków. Ej, a czemu nam się one nie napełniają? Co to ma być? Tak jakbyśmy... O, dobra, jest. Jest, działa. Ym, dobra, dobra. E, ile one dają w sumie? Dadzą nam dwadzieścia razy plus półtora, czyli w sumie plus trzydzieści procent. trzydzieści procent z pięciuset... No dobra, uwalmy go. E, trzydzieści procent z ilu tutaj będzie? Z pięćset pięćdziesiąt, prawda? No to trzydzieści razy pięć, yy, tak, trzydzieści, sto pięćdziesiąt, piętnaście, czyli chyba nie, nie do końca osiągniemy, chociaż nie wiem, jak działa ten, e, to wzmocnienie, czy, czy to też będzie działać, y, ten surowiec, prawda? Czy on też będzie działał na te dodatkowe już? To sobie zobaczymy zaraz. Mi się wydaje, że nie osiągniemy maksymalnego, ale już na tym speedzie plus pięć procent, czyli Chodzi o koła, prawda? Tą formację. Formację koła. Dostaniemy na niej chyba już ten maksymalny speed. No ale to trzeba chwilkę poczekać, żeby nabić to. Już mamy osiem ładunków, więc spokojnie. No ubijam sobie jeszcze przy okazji te alienki do misji, prawda? Bo jednak jak już coś widzę, to wolę ubić niż potem ganiać po, za tym godzinami. No tak jak tutaj. No Sibelonów jeszcze muszę ubić dwadzieścia siedem, więc yy, wybaczycie, ale jak zobaczę Sibelona, będę go bił. No chyba że już będziemy podczas testów, no to sobie odpuszczę. Yy, dziesięć ładunków, dobra. jedenaście, dwanaście, trzynaście. Tu akurat prosto. Cyk, czternaście, piętnaście. No jeszcze tylko pięć. O, ale będzie nieźle zasuwał. Nie pamiętam ile, ile Vega w sumie zasuwała, ale to będzie też nieźle zasuwać. Przez dwadzieścia sekund, to jest bardzo dużo czasu. No, ile jeszcze? trzy. Mam wrażenie, że nie za wszystkie mi zalicza. O, tak właśnie, przed chwilą uwaliłem Mordona i nie dostałem za niego. To też jest ciekawe. Czy to jest bug, czy, czy kij wie co? Jeszcze dwa ładunki i możemy spróbować. Więc no zobaczcie też to, nie? Że dodatkowo tutaj nam utrudnia gra, że nie wszystkie nam zalicza. O, no dobra, no to trudno. Będziesz naszym ostatnim fragiem. To ci minki od razu podłożę. O, zawsze coś mu tam walnęło. No, taki dodatkowy damage, no ale... Dobra, jest dwadzieścia ładunków. Wyłączamy naszego peta. Wyłącz się. I teraz tak. I teraz tak. Odpalamy się. Tutaj mamy prędkość pięćset pięćdziesiąt dwa. I co? siedemset siedemnaście, a na kołach siedemset czterdzieści pięć. Hmm. A miało być ile max? siedemset pięćdziesiąt. No ciekawe. Ciekawe jak mam jeszcze więcej osiągnąć. Aha, bo przecież można mieć boost do speeda yy, z modułów, prawda? Mhm. No to nie sprawdzę tutaj maksa. No prawie maksa osiągnęliśmy bez żadnych, yy, bez żadnych tutaj jakichś dodatków. No mapę naprawdę szybko przelecieliśmy, ale czy jesteśmy w stanie tak szybko sobie te staki nabijać? No tak średnio bym powiedział.
No ale jest to, jest to naprawdę fajne, ten skill do uciekania i oczywiście do gonienia graczy. To na pewno. Tutaj nie ma co. Trzeba go troszkę, troszkę pozbierać go trzeba, prawda? Parę alienków ubić, no ale jakbyśmy byli takie tylko lordakie, no to wcale tam dużo czasu nam to nie zajmie. I też wiadomo, no, jeden gracz, cyk, skilla załadować, gracza ubić, skilla załadować. No, tak można sobie to mniej więcej robić. Ale i tak nie wiem, czy gracze nie będą woleli zostać przy swoim Solasie, o właśnie, przy takim, niż, niż właśnie na Zefirka siadać, który i nie ma takiej umiejki, która mu przywróci życie. I tutaj nie wiem w ogóle, czy da się jakoś sensownie zdobyć moduły do tego statku. Moglibyśmy w sumie zerknąć tam, czy coś jest w sklepie. Wydaje mi się, że nie. A dla takiego Solasa tutaj z tego samego eventu były już dwa plus pięć procent damage'a, plus pięć procent speeda, prawda? No i też dużo bardziej żywotny będzie, dużo, znaczy będzie więcej bił tak samo, bo przecież ma tam parę laserków więcej. Ten Zephyr coś tam ma fajnego, ale no ja na pewno na nim grać nie będę, to na pewno polatam sobie chwilkę na nim, a tak to to zaraz go odłożę do skrzyni, <laughs> czy tam hangaru. O, naprawdę nie podoba mi się. No nic, wy możecie też powiedzieć, co tam o tym statku myślicie. Jeśli znaleźliście jakieś ciekawe dla niego zastosowania, to też możecie się pochwalić. Są takie typu alienki na cztery pięć, jakieś Ubery mocne, prawda? Które mają trochę większy zasięg niż nasz statek, więc ewentualnie tam mogłoby być zastosowanie, że dalibyście radę taką na przykład Uber Kryśkę, Uber dużą Kryśkę, bić spoza jej zasięgu, prawda, żeby ona nas nie biła. Tego nie testowałem, ale może, może. Tutaj wszystko jest pod wielkim znakiem zapytania. Czy to było w dodatkach? Okej. Okay. Tutaj nie widzę, żeby coś wchodziło do Zefira. To na jakieś Goliaty też. Więc to też chyba nie.
I tutaj nie widzę nic takiego. Nie wiem, jak do tego Zephyra coś zdobyć, też te, te dodatki, co mam, nie pasują. Te, co są na, na sklepie, też nie pasują. No nic, no trudno. To takie moje w sumie wrażenia odnośnie tego statku. Ym, też nie widziałem jeszcze, żeby ktoś na tym grał w ogóle. Ym, może właśnie dlatego, tak jak powiedziałem. No, pożyjemy, zobaczymy. A was żegnam, trzymajcie się. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku.